Oj, smutne moje wesele, oj, smutne moje wesele, bo rodzinejki niewiele, bo rodzinejki niewiele.
Bo rodzineńka daleko, bo rodzineńka daleko, za siódmą górą, za rzeką, za siódmą górą, za rzeką.
Oj, lećże ptaszku, lećże w las. Oj, lećże ptaszku, lećże w las. Niech przyjeżdżają, bo już czas. Niech przyjeżdżają, bo już czas. Oj, poznać sierotę, poznać. Oj, poznać sierotę, poznać, bo ojca matki nie widać, bo ojca matki nie widać. Oj, mamo, mamo, wstań z grobu. Oj, mamo, mamo, wstań z grobu. Błogosław córce do ślubu. Błogosław córce do ślubu. Musiałyby się cuda stać, musiałyby się cuda stać, żebym ja mogła z grobu wstać, żebym ja mogła z grobu wstać.
Pobłogosław ją Jezusie, pobłogosław ją Jezusie, od ukochanej matusie, od ukochanej matusie.
Na pewno jest to muzyka improwizowana, również muzyka ludowa. Tam jest trochę miejsca na improwizację i muzycy ludowi grają w sposób swobodny i tutaj nam się właśnie drogi krzyżują, łączą i no i w związku z tym, że tata trochę pograł kiedyś muzyki ludowej, nasi koledzy z zespołu pana Zbigniewa Butryna bardzo też się cieszą, myślę, że mogą z nami trochę, jak mówią, poswingować na suce. <laughs> No i dzięki temu mamy chyba wszyscy dużo frajdy.
Nie siadaj, nie gadaj, nie zalicuj mi się. Nie siadaj, nie gadaj, nie zalicuj mi się. Ja majątku nie mam, nie spodobam ci się. Ja majątku nie mam, nie spodobam ci się. Ja ci się nie pytam, byś majątek miała. Ja ci się nie pytam, byś majątek miała. Tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała. Tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała.
Ja ci się nie pytam, byś majątek miała. Ja ci się nie pytam, byś majątek miała. Tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała. Tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała. Chciała ja bym chciała, ale nie takiego. Chciała ja bym chciała, ale nie takiego. Ładnego, zgrabnego, chłopca przystojnego.
Ładnego, zgrabnego, chłopca przystojnego.
Szli raz chłopcy przez wieś, ja ich podsłuchała. Szli raz chłopcy przez wieś, ja ich podsłuchała. Żeniłbym się z kozą, by majątek miała. Żeniłbym się z kozą, by majątek miała. Kozę bym udusił, mięso ugotował. Kozę bym udusił, mięso ugotował. Rosołu się napił, a pieniądze schował. Rosołu się napił, a pieniądze schował.
Głosy nam się dobierają, jakoś nam tam jedzie. Jedna z Warszawy, druga ze wsi, z takiej zabitej dechami, aleśmy się spotkali i fajnie jest.
No bo właściwie to wszystko chodzi o muzykalność. Po prostu trzeba siebie słuchać. Ja słucham pani Janiny, pani Janina słucha mnie. <laughs> I jakoś razem to brzmi.
Ha, ha, ha. Jeszcze raz? Dobrze. Będę do niej chodził, nigdy nie przestanę pod jej okienko. Ha, ha, ha. Moim zdaniem to już jest bardzo dobrze. Dobrze, to gramy. Raz, dwa, trzy. Raz mi przez Zastawie dróżka wypadła, spodobała mi się dziewczyna ładna.
Przez Zastawie dróżka wypadła, spodobała mi się dziewczyna ładna. Będę do niej chodził, nigdy nie przestanę pod jej okienko.
Będę do niej chodził, nigdy nie przestanę pod jej okienko.
Ha, ha, ha.
Będę do niej chodził, nigdy nie przestanę pod jej okienko.
Będę do niej chodził, nigdy nie przestanę pod jej okienko. Przyszedł pod okienko i zawołał tak: wstawaj, moja luba, bo będę płakał.
Przyszedł pod okienko i zawołał tak: wstawaj, moja luba, bo będę płakał.
Ona zaraz wstała, okienko otwarła, on jej buzi dał.
Ona zaraz wstała, okienko otwarła, on jej buzi dał.
Ha, ha, ha.
Ona zaraz wstała, okienko otwarła, on jej buzi dał.
Ona zaraz wstała, okienko otwarła, on jej buzi dał.
Ty żeś mnie całował, jam cię kochała. Nie takiego chłopca ja będę chciała. Takiego skąpego, nie kochającego chłopca ja nie chcę. Takiego skąpego, nie kochającego chłopca ja nie chcę. Niczego mi nie żal, tylko jednego, com ci nakupował winka dobrego. Winka nakupował, ciebie naczęstował, tyś mnie nie chciała. Winka nakupował, ciebie naczęstował, tyś mnie nie chciała. Nie jedne ja tobie chusteczkę dała, jeszczem ci ni razu nie wymowiała. Tyś raz winko kupił, już żeś mi wymówił, żem cię nie chciała. Tyś raz winko kupił, już żeś mi wymówił, żem cię nie chciała. A choćbym ci kupił całe karczmisko, wszystko by ci przeszło przez to gardlisko. A ja chłopak biedny został bez pieniędzy przez cię, Maryśko. A ja chłopak biedny został bez pieniędzy przez cię, Maryśko.
A mi się wydaje, że muzyka jazzowa, tak samo jak i ludowa, jak się dobrze to wykonuje, to tak samo swinguje, tak samo ludzi łapie i można sobie naprawdę wspólnie fajnie pomuzykować.
Córoś moja, dziecię moje, co u ciebie sepce?
Pani matko, dobrodziejko, kotek mleko chłepce. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.
Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie stuka?
Pani matko, dobrodziejko, kotek myszki szuka. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.
Córuś moja, dziecię moje, czy ten kot ma nogi?
Pani matko, dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.
Ślicznie, ślicznie mi się wszystko podoba, ale tu jest naprawdę super. W takim pięknym miejscu jeszcze nie była. Czarno, jasne, czarno, czarno jak cyganka, jeszcze se dobierę czarnego kochanka. Ty ja, nikt więcej, ty ja, a nikt więcej, ty ja.
Czarno, jose czarno, jeszcze się usmolę. 18 chłopców wyprowadzę w pole, ty jo, a nigdy więcej ty jo, a nigdy więcej ty jo. A z tych 18 wybierę 9, 4 do roboty, do kochania 5. Ty jo, a nigdy więcej, ty jo, a nigdy więcej, ty jo. Kochałam jednego, nic mi się nie stało. Teraz będę 7, bo jednego mało. Ty jo, a nigdy więcej, ty jo, a nigdy więcej, ty jo. W goraju jak w raju, w kocudze jak w piekle, którą panna ładno do goraja cieknie, ty jo, a nigdy więcej, ty jo, a nigdy więcej, ty jo. Powiadają ludzie, że ja się maluję, a ja od roboty rączek już nie czuję. Ty jo, nigdy więcej, ty jo, a nigdy więcej, ty jo. Rączek od robienia, nóżek od chodzenia. Powiadają ludzie, że to od leżenia. Ty jo, a nigdy więcej, ty jo, a nigdy więcej, ty jo. Pod wysoką miedzą kaczki łowie jedzą. Dobre to kochanie, jak ludzie nie wiedzą. Ty jo, a nigdy więcej, ty jo, a nigdy więcej, ty jo. Kochanie, ból brzucha to jedne uciski, kochanie spać nie do, a ból dręczy kiszki. Ty jo, nigdy więcej, ty jo, a nigdy więcej, ty jo.
Noce, ja se noce, je śpiewam, je śpiewam, rozkoszy mnie miała, już się nie spodziewam. Ty ja, a nikt więcej, ty ja, a nikt więcej, ty ja. Dziękuję.